Dzień dobry, witamy wszystkich na briefingu prasowym poprzedzającym przygotowania do rundy wiosennej. Jest z nami trener Marek Papszun. Na początek, panie trenerze, no poprosimy o takie kilka słów podsumowania tej przerwy i tego, co chcemy robić w najbliższych dniach, tygodniach, a potem przejdziemy do pytań tutaj od dziennikarzy.
Dobry wieczór. No co, wracamy po tej przerwie urlopowej w dobrych nastrojach, taką dobrą energią. To jest chyba naturalne, bo świetny rok za nami. Dzisiaj właśnie przed chwilą generalnie przepraszam za spóźnienie, bo mieliśmy taką odprawę z zespołem podsumowującą trochę ten cały rok, nie tylko tą rundę, to jak się prezentowaliśmy, ale też jakie wyzwania przed nami, co zrobić, żeby zachować ten kierunek i dalej się rozwijać, więc fajny czas przed nami, bo mamy taki rozbity trochę okres przygotowawczy, bo teraz 2 tygodnie pracy, zaczynamy ten pierwszy tydzień u siebie, później wyjeżdżamy do Holandii, Belgii na takie trzy sparingowy. Później ta przerwa świąteczno-noworoczna i 2 stycznia już wylatujemy do Turcji, tam jesteśmy praktycznie 3 tygodnie, wracamy, jest tydzień do ligi, prawdopodobnie też będzie takie mini zgrupowanie przed meczem z Wartą, no i zaczynamy tą decydującą rundę, w której wszystko się rozstrzygnie.
Czy są jakieś pytania, szanowni państwo? Bardzo prosimy.
Panie trenerze, czy to ten no, nietypowy jak na Ekstraklasę okres przygotowawczy, czy ze względu na tę długość on przypomina te znane z niższych lig, czy też jest zupełnie inny?
Nie, właśnie też rozmawialiśmy o tym z chłopakami, że ten okres jest taki przyjemny w sumie, bo raz, że nie jest ciągiem, jest ta przerwa świąteczno-noworoczna i to jest dużo. Dwa, my mamy świetne warunki tutaj zapewnione przez klub, bo wyjeżdżamy, tak jak mówiłem, na 3 sparingi z takimi mocnymi rywalami i to jest ta pierwsza część, a druga Turcja, no to jest już znany temat, gdzie też te warunki są doskonałe, można pracować, ale też pograć sparingi z mocnymi rywalami, a wracamy, jest tydzień do ligi, więc znowu trochę inne warunki, trzeba się znowu zaaklimatyzować i do pogody, i tutaj do tych warunków naturalnych, które będą w Polsce, także to zupełnie inny okres, no bo ja przypominam sobie te okresy w tych niższych ligach, to rzeczywiście było 12-13 tygodni, taki okres przygotowawczy w pierwszej lidze, gdzie jeszcze mecze chyba były przełożone 2, bo był taki mróz, a jeszcze podgrzewanych boisk nie było, więc to się jeszcze przedłużało do 16 chyba tygodni, no to było trudne.
To pierwsze zgrupowanie, jeśli chodzi o boiska, trochę pewnie też kuszące, bo warunki do treningów mogą być niezłe, ale rozumiem, że przede wszystkim kuszące, jeśli chodzi o tych sparring partnerów.
Tak, no ideą tego pierwszego zgrupowania było to, żeby pograć jak z najmocniejszymi rywalami i to nam przyświecało nie bardziej warunki do treningu, tylko rywale, z którymi możemy się skonfrontować i tutaj dzięki dużej pracy kierownika drużyny Kamila Waśkowskiego między innymi, no udało nam się to dopiąć i mam nadzieję, że wszystko będzie przebiegało tak, jak sobie zaplanowaliśmy.
To jeśli o mnie chodzi, ostatnie pytanie. Dziś na pierwszym treningu w składzie takim jak na ostatnim przed przerwą i czy generalnie myślicie o tym, żeby w zimie kombinować jeszcze trochę w składzie?
Kombinować, dobre słowo. Na pewno myślimy o tym, żeby jeszcze wzmocnić zespół i takie działania są prowadzone, natomiast no, na tą chwilę nie mamy jeszcze no, żadnych informacji, które moglibyśmy przekazać. Wierzę, że to, co mamy zaplanowane, zrealizujemy i wtedy ja jako trener przynajmniej będę zadowolony.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
W jakich nastrojach, w jakim zdrowiu wrócili zawodnicy? Chyba jedyny kontuzjowany, który tu przechodził przed chwilą, to trener Karnys. Jak to wygląda w tym momencie?
Właściwie wszyscy zawodnicy dotarli bez problemu i to jest ważne też, bo mamy dużo zawodników spoza Polski, więc cieszę się, że wszyscy dotarli oprócz Giannisa Papanikolaou, bo on dostał ode mnie tutaj 2-3 dni jeszcze dłuższe ze względu na to, że grał w reprezentacji Grecji. Reszta chłopaków no, dotarła, nie wszyscy są co prawda od razu do takiego treningu drużynowego, bo jeszcze kilku graczy boryka się z niedoleczonymi urazami z końca rundy. Nie chcemy ryzykować też i chcemy ich odbudować tak, żeby być może byli gotowi na Holandię, jak nie, to nawet na tą drugą część przygotowań w Turcji, żeby nie komplikować tutaj sprawy.
Ode mnie jeszcze jedno takie złożone pytanie. Jakie trener ma marzenia transferowe, ale nie, no jakie założenia, jakie plany na tę rundę?
No, marzenia to za duże słowo. Na pewno cele transferowe są, one są wyznaczone i dyrektor sportowy, dział scoutingu, właściciel, prezes no znają jakby te cele transferowe. Teraz kwestia tylko porozumienia i albo aż porozumienia. No to zależy, jak na to się patrzy, bo to nie są łatwe sprawy. Jakie cele? No trudno, żeby było inaczej. Jeżeli jesteśmy na pierwszym miejscu, musimy walczyć o to, żeby zdobyć mistrzostwo. To jest cel numer 1, no i obronić Puchar Polski to jest cel numer 2.
Tak jak wszyscy dobrze odpocząłem, byłem z rodziną i ładowałem baterię za ten okres, który nas czeka. I no, wróciliśmy tutaj ta 2 tygodnie teraz. Wiemy, jak będzie, jak zawsze jest tutaj. Ciężko się pracuje, także jesteśmy przygotowani z nową energią i idziemy dalej.
No to teraz, szanowni państwo, prosimy o zadawanie pytań. Proszę, Olga.
Bez zdradzania tajemnic pierwszego spotkania i tej pierwszej odprawy, to w jakich nastrojach, jak się spotkaliście po takiej nie aż takiej długiej przerwie?
Atmosfera jest bardzo dobra, pozytywna. Mamy nową energię, tak dobrze odpoczęliśmy, jak powiedziałem, i tutaj ile widziałem chłopaków, ile gadałem, to wszyscy jesteśmy pozytywni i idziemy pracować teraz.
Przed wami dwa zgrupowania, to pierwsze Holandia, Belgia i bardzo fajne sparingi. To jest coś, czym się można ekscytować, że już właśnie w okresie przygotowawczym będziecie się mierzyć z takimi mocnymi drużynami?
No tak, to wszyscy my najwięcej lubimy grać mecze i to, że nam się udało organizować takie mecze na obozie, to jest bardzo fajnie i oczywiście, że chcemy ich zagrać, także myślę, że lepiej tak niż biegać.
Zdobyć Mistrzostwo Polski, obronić Puchar Polski, powiedział przed chwilą trener o celach. Takie niewygórowane, ale fajne.
No to zawsze są nasze cele, były to najwyższe cele, to tutaj jest postawa i tak utrzymujemy te zasady i te cele nasze i nie ukrywamy o to, że chcemy walczyć o te najwyższe cele.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Mundial w nietypowym terminie.
Bartek?
Czy ty, czy wy macie też czas, żeby w ogóle obejrzeć jakieś mecze mundialowe? Czy ty komuś kibicujesz?
No oczywiście komuś kibicuję, Chorwacji na pewno, także oglądam na wszystkie mecze Chorwacji, oglądałem, kiedy mam czas, to trochę więcej, czasami nie za dużo, tak nie miałem tyle czasu, żeby obejrzeć wszystkie mecze, ale spróbuję teraz, kiedy będziemy mieli trochę więcej czasu po treningach zobaczyć.